Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ksiądz Adam Wilczyński. Dziś chciałbym udzielić odpowiedzi na pytanie, które pojawiło się w związku z wcześniej wyemitowanym materiałem na temat adoracji. Jak rozróżnić swoje własne myśli od tego, co mówi Pan Bóg do mnie podczas modlitwy. Dwie rzeczy, na które chciałbym zwrócić w tym momencie uwagę. Po pierwsze, ważne jest, żeby mieć świadomość tego, że Bóg jest obecny. To znaczy, tutaj nic innego nam nie pozostaje, jak uwierzyć tego, że Bóg jest tutaj po prostu z nami i że On działa w naszym życiu. Bez tego elementu wiary rzeczywiście najprawdopodobniej będziemy się spotykać tylko ze swoimi własnymi myślami. Święta Teresa z Avila, kiedy mówiła na temat modlitwy, to powiedziała o tym, że dla niej modlitwa, ona mówi dokładnie o kontemplacji, ale kontemplacja to jest rodzaj modlitwy, mówi, że dla niej modlitwa nie jest niczym innym, jak intymnym spotkaniem z kimś, kto patrzy na nią z miłością. To znaczy z kimś, kto po prostu jest jej życzliwy i kto pragnie jej szczęścia. I to jest ten ważny element, żebyśmy mieli świadomość tego, że kiedy spotykamy się na modlitwie z Jezusem Chrystusem, chociaż Go nie widzimy, to On jest tutaj obecny obok mnie i że mogę Mu wypowiedzieć to, co znajduje się we mnie samym. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, która po prostu podpowiada nam, że nie spotykamy się ze swoimi własnymi myślami, ale spotykamy się z samym Bogiem, to jest nasze własne sumienie. Tam, gdzie pojawiają się nasze, czy tam, gdzie pojawiają się myśli dotyczące dobra, dotyczące jakiegoś działania w służbie drugiemu człowiekowi, czy dla Pana Boga, możemy mieć pewność, że rzeczywiście są to myśli, które pochodzą od Boga. Bo oczywiście nie możemy mówić tutaj o takich głosach, które jakby zewnętrznie słyszymy w oddzieleniu od siebie samych. Gdybyśmy rzeczywiście słyszeli takie zewnętrzne głosy, które nie pochodzą z nas samych, no to możemy powiedzieć o tym, są dwa wyjścia. Albo rzeczywiście dokonuje się jakieś objawienie które po prostu rzeczywiście było także udziałem wielu proroków, czy to z Starego Testamentu, albo po prostu też udziałem ludzi w Nowym Testamencie, po Nowym Testamencie, którzy rzeczywiście mieli różnego rodzaju objawienia, tak jak na przykład święty Paweł, gdzie mówi o tym, że usłyszał głos, który mówił do niego i wtedy wiedział o tym, że jest to rzeczywiście objawienie samego Boga. Albo druga rzecz, która też jest prawdopodobna, że jest związane to z jakąś jednostką chorobową, związaną z psychiką. I tutaj też rzeczywiście trzeba byłoby po prostu kogoś z zewnątrz, kto by po prostu mógł to rozsądzić. Natomiast myśli, które pojawiają się w naszej głowie, to znaczy wezwania różnego rodzaju, one rzeczywiście z jednej strony mogą pochodzić od Boga, albo mogą pochodzić ode mnie. I święty Augustyn mówi o tym, że te myśli, które pochodzą od Boga, to są myśli, które właśnie zachęcać będą nas do dobra, do jakiejś życzliwości, do jakiegoś poświęcenia też dla drugiego człowieka, dla Pana Boga. To są myśli, które po prostu pochodzą od Pana Boga. Natomiast święty Augustyn uważał, że z tego powodu, iż jesteśmy bardzo skażeni grzechem pierworodnym, to tak naprawdę te myśli, które pochodzą ode mnie samego, to będą myśli, które będą albo nas prowadziły do zła, do nienawiści, do zazdrości, do gniewu, do nieczystości, albo do różnego rodzaju właśnie takich rzeczy, które nie są zgodne z prawem Bożym. I to możemy powiedzieć o tym, że są to wtedy myśli, które po prostu pochodzą ode mnie samego. Dlatego też ważnym takim elementem, na który trzeba zwrócić uwagę i którego trzeba się uczyć, to jest umiejętność rozeznawania. Ale umiejętność rozeznawania to jest troszkę odrębny temat, na którym chciałbym powiedzieć w odrębnym materiale.